Zaraz, zaraz, ja jeszcze chyba muszę nagrać wstęp. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Wybaczcie ten pośpiech, ale wśród tych paczek znajdują się paczki z dwoma grami, których naprawdę długo szukałem do swojej kolekcji i nie mogę się doczekać tego unboxingu. W tym odcinku pokażę Wam gry, które udało mi się kupić do tej kolekcji w miesiącu grudniu. Więc co, wysiadajcie wygodnie, ja się biorę za ostre cięcie i zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. Tym razem naprawdę otwieramy paczki. Już dostałem się do środka, bardzo szybko i płynnie. Jest na początek naprawdę, jak dla mnie, gruba ryba. Chyba widać uśmiech na mojej twarzy. I mamy grę na PlayStation 1, Contra Legacy of War, czyli Dziedzictwo Wojny. Jest to pierwsza oficjalnie wydana Contra w 3D. Naprawdę gra, która jest dzisiaj dosyć rzadka. Jak pojawia się na eBayu, to sprzedaje się w takich cenach w granicach 500-600 zł. Oczywiście jak zawsze powiem Wam dokładnie, ile za daną grę zapłaciłem, gdzie ją kupiłem, także nie będzie inaczej w przypadku Kontry. Zaglądamy do środka. Na początek idzie płyta w bardzo ładnym stanie. I co mi się podoba, ta płyta jest w takim, można powiedzieć, designie Moro, w takim wojskowym. Jest tutaj instrukcja. Instrukcja w języku angielskim, też w bardzo ładnym stanie. Nie ma tutaj jednej rzeczy. Tak liczyłem, powiem po cichu, że może akurat tutaj się zaplątała gdzieś w tej instrukcji, ale niestety nie, ale mimo wszystko i tak to jest rarytas. Brakuje tutaj mianowicie okularów 3D. Były tutaj w tej grze, do tej gry były załączane takie papierowe okulary 3D. Oczywiście ta gra była w 3D, ale one jeszcze powodowały, jakby potęgowały ten efekt. Opakowanie jest w pięknym stanie, naprawdę będzie kolejną perełką w mojej kolekcji. Gra, mówiłem, że ceni się naprawdę bardzo. Ja zapłaciłem za nią 300 zł. Niemała kwota, ale uważam, że jak za wydanie w tak ładnym stanie, nawet biorąc pod uwagę fakt, że nie ma tych okularów 3D, to i tak jest przystępna cena. Cena pierwotna tej gry to było 395 zł, także udało mi się prawie 100 zł utargować. Trochę tutaj nie ukrywam, że wpisałem trochę ten rabat w prezent świąteczny, więc to jest taki stały mój sprzedający, więc bardzo dziękuję za opuszczenie tej ceny. Gra z 1996 roku, tak jak mówiłem, pierwsza Kontra wydana w 3D. Tutaj zobaczcie, mamy oczywiście logo Konami. Interesująca na pewno gra, która się pojawi na pewno na moim kanale. Mamy tutaj rzut izometryczny, czyli nie tak jak w tej typowej kontrze na Pegasusa, że poruszamy się tylko w dwóch kierunkach, tylko tutaj mamy możliwość poruszania się w czterech kierunkach. To na pewno Też sprawia, że gra nie jest łatwa, ale są takie nowinki, chociażby możemy chować się za różnymi przedmiotami. Jest w tej grze na szczęście tryb dwuosobowy na jednym ekranie. Kontra, która była na Pegasusie, święciła triumfy też właśnie dzięki temu, że jak żyliście w tamtych czasach, mieliście Pegasusa, w latach 90. byliście dzieciakami, to kojarzycie pewnie, że najwięcej frajdy dawało właśnie granie wtedy w dwie osoby. Także naprawdę w świetnym stanie gra. Długo na nią polowałem, trochę zniechęcała mnie ta cena, ale jak obniżyła się prawie 100 zł, to powieka mi nie drgnęła. Kliknąłem i jest u mnie. Super, bardzo dziękuję. Lecimy dalej. Tutaj mamy coś niedużego, ale dosyć ciężkiego. To jest w ogóle 13. odcinek z serii Zakupy Gier. Mam nadzieję, że będzie szczęśliwy. Ja nie wierzę w przesądy, ale mam nadzieję, że żadnej cegły nie wyciągnę tutaj z tych paczek, tylko będą to piękne gry do kolekcji. Okej, o. A tutaj będziemy szli za ciosem. Była przed chwilą Kontra na PlayStation 1 w 3D, a teraz mamy Gryzora na Commodore C64. Gryzor, czyli Kontra. Fantastyczne retro, można powiedzieć. Kaseta. <laughs> To były czasy, jak gry wgrywało się z kaset. Dzisiaj trochę toporne, ale tutaj ściąga 1987 rok. Mamy tutaj instrukcję. Wydanie jest kompletne, co mnie bardzo cieszy. Instrukcja jest czarno-biała, ale grafika tutaj robi naprawdę fajne, fajne wrażenie. Mamy naszego bohatera jakiegoś obcego w tle. I co? Ta gra nie jest może wielkim rarytasem, ale też niełatwo ją kupić za sensowne pieniądze. Pojawiła się w Polsce, pojawiła się na OLX-ie i ja tutaj zapłaciłem za tą grę 110 zł. Cena była pierwotna 140 zł, także 30 zł udało się tą cenę opuścić, więc dziękuję też sprzedającemu. Jest to średnia konwersja. Co ciekawe, i to mnie od razu zaskoczyło, że tutaj jakby w pierwszym levelu mamy muzyczkę, tą, która była na Pegasusie w drugim levelu, czyli w hangarze. Zresztą zobaczcie sami, trochę to dziwnie jak dla mnie brzmi. Co mi się jeszcze podoba w tym wydaniu, że jest to w takim dużym, można powiedzieć, boksie. Tutaj tak naprawdę zmieściłyby się dwie kasety. Te gry na Commodore wychodziły w wielu różnych wydaniach, ale ja akurat lubię te, które mimo tego, że są na jednej kasecie, to właśnie opakowanie jest na tyle duże, zobaczcie, żeby tutaj się spokojnie zmieściła jeszcze jedna kaseta. Także mega fajny zakup. No cieszę się naprawdę, <laughs> zresztą jak widać.
Jestem wielkim fanem Kontry i postawiłem sobie taki cel kolejny, że zbiorę sobie wszystkie wydania właśnie gry Kontry i Gryzora. Świetnie. I tu mamy drugą grę też na Commodore C64. Piękny taki mini box. Mamy grę Double Dragon The Renegade, czyli Zemsta. Coś pięknego. Esencja retro jak dla mnie. Taki mały box. W tym boksie mamy kasetę. Też taką fajną, bo ona jest w kolorze białym i zapakowana jest w folię. Tu jest też oczywiście instrukcja obsługi. Też jest czarno-biała, ale co z tego? Wolę czarno-białą instrukcję niż grę, która w ogóle nie ma żadnych papierów. Box jest w naprawdę ładnym stanie, można powiedzieć w zdrobnieniu. Nie lubię zdrobnień, ale to jest taki boksik. Zobaczcie, przepiękna grafika tutaj na tej okładce. I tutaj za tą grę właśnie w tym wydaniu zapłaciłem 70 zł. Była cena 80 zł. Tutaj też sprzedający opuścił mi. I przepraszam, tylko koryguję jedną rzecz. Zarówno Gryzor, jak i Double Dragon 2 to jest zakup na Allegro lokalnie. Double Dragon to jest jedna z pierwszych takich bardzo popularnych gier właśnie z gatunku beat'em up, czyli po prostu nawalanka. Chodzimy i nawalamy i tłuczemy wszystkich, których spotykamy na swojej drodze. O tyle fajnie to się wpisywało właśnie w lata 90., czyli wtedy, kiedy ja właśnie w takie gry grałem, że wtedy jeszcze były bardzo popularne filmy karate i tam właśnie też byli tacy bohaterowie. Tutaj w tej części mamy też taki fajny scenariusz. Zostaje porwana właśnie ta niewiasta, którą widzicie na okładce i naszą misją jest właśnie stłuc wszystkich po drodze i ją uwolnić. Także jak dla mnie mega klimat tamtych lat. Co było też fajne, tutaj na końcu zawsze każdego levelu czekał na nas jakiś boss i trzeba było też z nim się sprawdzić. Super, naprawdę trzy gry i wszystkie trzy gry coś dla mnie znaczą i na pewno będą w mojej kolekcji zajmować honorowe miejsca. Teraz mam taką dużą ciekawostkę. Jak wyciągnę, to pomyślicie sobie, co to jest w ogóle. Nic specjalnego. Mamy grę na Amigę. Jest to gra w takim małym opakowaniu. To nie jest żaden box. To jest tak naprawdę takie opakowanie, które można powiesić na haku. Ja kiedyś pamiętam jeszcze, jak byłem dzieckiem, że jak chodziłem do sklepów komputerowych, to tam często były takie właśnie stojaki i na tych stojakach właśnie wisiały takie gry. To jest jakieś wydanie niskobudżetowe. Gra nazywa się No Second Price i jest to według mnie i według wielu osób, gdzieś czytałem różne opinie, jedna z niedocenianych gier na Amigę. To jest jeszcze wydanie z polskiej dystrybucji. Tutaj jest oczywiście napis Techland. Z tyłu mamy bardzo krótki opis tej gry, który Może nie jest jakiś rozbudowany, ale na końcu jest napisane: miłej zabawy życzy Państwu firma Techland Soft. Co w tej grze jest takiego wyjątkowego? To jest gra, która naprawdę ma bardzo fajną grafikę. Mimo tego, że jest to grafika wektorowa, to są to wyścigi motocykli, bo o tym zapomniałem powiedzieć. Są to wyścigi motocykli i jest tutaj grafika wektorowa, ale naprawdę bardzo fajnie to wygląda i bardzo dobrze oddany jest efekt prędkości. Ta gra się jakoś nie wiesza, nie chrupie, co nie było takie oczywiste. I co odkryłem też przy okazji właśnie tej gry, że jest świetne intro, słuchajcie. Dzisiaj jak wracałem z pracy wieczorową porą, pusta ulica i tak mi ta nuta z tego intra wpadła w ucho, że przez chwilę po prostu włączyłem sobie na pełny regulator i poczułem się jak w latach 90. Dobrze sobie w porę przypomniałem, że to już nie są lata 90. i że są fotoradary i inne tego typu urządzenia, bo jakby tak dalej poszło, to musiałbym uruchomić pierwszy raz donaty na kanale i prosić Was o wsparcie na zakup biletu miesięcznego do pracy. Świetna naprawdę gierka i to intro jest naprawdę jak dla mnie kozackie. Kojarzy mi się trochę z serialem Miami Vice na początku. Zresztą teraz Wam wrzucę taki kawałek tego intra. Jest świetna muzyka. Jak ktoś lubi takie klimaty właśnie, to niech sobie obejrzy. Jak nie, to można przewinąć i zobaczycie wtedy, jaka kolejna gra kryje się tutaj właśnie w tym boksie. Zobaczcie sami to, jak dla mnie rewelacyjne intro. Zapomniałem tylko dodać, że ta gra kosztowała mnie dokładnie 41 zł. Była to licytacja na Allegro lokalnie. Może nie jakaś dobra cena, ale akurat tą grę naprawdę chciałem zdobyć. Razem z wysyłką to dokładnie kosztowała mnie ta gra 51 zł. I tylko uzupełnię w międzyczasie, jak będę otwierał kolejną paczkę. Jeśli chodzi o Double Dragon i Gryzora, to do tych cen, które podałem, trzeba też doliczyć koszt wysyłki. Na szczęście wynosił on tylko 8,99. Kolejna paczka, która jest naprawdę solidnie zabezpieczona.
Jest to 13. odcinek z tej serii, więc zapraszam Was, jak lubicie właśnie taki content, do oglądania tych pozostałych odcinków. I oczywiście, jak film Wam się podoba, jak to jest kanał, na którym czujecie się dobrze, bo ja się z Wami czuję bardzo dobrze, tylko pamiętajcie, proszę, zostawcie po sobie kciuka w górę i komentarz też jest mile widziany. Uwielbiam czytać Wasze komentarze. No tutaj naprawdę, słuchajcie, była bardzo dobrze zapakowana paczka. Myślałem przez chwilę, że dostałem gratis tabletki do zmywarki, ale opakowanie jest puste, czyli gratisu tym razem nie będzie. I kolejna gra. Uchylę Wam rąbka tajemnicy, że to będzie gra nowa w fabrycznej folii, więc nie chciałbym tutaj robić cięcia, żeby nie uszkodzić. No ale tutaj troszeczkę będzie ciut dłuższy odcinek, no bo będę musiał to odwinąć. No tutaj będę miał chyba pół rolki folii stretch. Nawinę potem i będę miał na jakieś inne wysyłki. Jeszcze trochę. To słuchajcie, tylko jeszcze w międzyczasie, jak rozmawialiśmy o latach 90., właśnie o tym, jak podobało Wam się to intro, takie klimaty lubicie, to tylko dodam, że na kanale jakiś czas temu wrzuciłem taki film, gdzie pokazałem 10 gier, które pojawiły się w kultowych filmach i tam właśnie były filmy z reguły właśnie z lat 80. i 90. Film, który jakoś tam nie został bardzo wypromowany, ale być może właśnie teraz się o nim dowiecie i będziecie mieli ochotę zobaczyć, jakie to gry pojawiły się właśnie w kultowych filmach. Na ekranach końcowych wrzucę Wam oczywiście ten film, a jak nie, to można zawsze wejść sobie na stronę kanału i odnaleźć. Film pod tytułem 10 gier, które pojawiły się w znanych filmach. Taka mała reklama. Albo kryptoreklama. No i co, słuchajcie, jest naprawdę piękna nowa gra, tylko zanim Wam powiem, to wybaczcie mi, ale muszę podotykać, muszę tutaj, nie wiem, czy to jest zdrowe, co ja teraz robię, ale poczuć właśnie tą fabryczną folię. Już ją poczułem, jest dobrze, więc mogę Wam zaprezentować. Mamy grę na PlayStation 2, jest to dokładnie The Legend of Spyro The Eternal Night, czyli chyba to się tłumaczy tak, że to jest niekończąca się noc. Jeśli nie, to poprawcie mnie w komentarzach. Piękne wydanie fabrycznej folii. Tu jest oczywiście pasek PlayStation 2. Tą grę wygrałem na licytacji. Wygrałem ją na Allegro. I tutaj powiem Wam tak, to nie była jakaś okazyjna cena. Nie zawsze muszę wszystko i mogę kupować w bardzo okazyjnych cenach. Myślę, że gdybym się postarał, to spokojnie znalazłbym w podobnej cenie tą grę za granicą, ale wiadomo, jakieś jeszcze cło do tego dochodzi, większe ryzyko, no bo te paczki jednak po prostu mają dłuższą drogę do przybycia. I ta gra kosztowała mi dokładnie 261 zł i 89 groszy. Do tego jak doliczymy koszty wysyłki 8,99, to wychodzi 270 zł i 88 groszy. Zobaczcie, jaki jestem dla Was dokładny. Jak zawsze dokładnie Wam prezentuję te ceny. Fajna gierka, jest to druga część trylogii właśnie The Legend of Spyro. Nie mylić z tymi grami, które były wydawane na PlayStation 1. Akurat z serii właśnie The Legend of Spyro, z tej serii wyszły trzy gry i to jest druga część właśnie z tej serii. Mi się bardzo podoba to, że ona po prostu, jeśli chodzi o gameplay, nie zmieniła się bardzo, jeśli chodzi właśnie o Spyro z PlayStation 1, w którego kiedyś naprawdę zagrywałem. No i co, słuchajcie, piękny stan. Tutaj już czeka gdzieś protektor oczywiście i zaraz do tego protektora ta gra trafi. Dodam tylko, że jeszcze ta część została wydana na Nintendo DS, na Game Boy Advance i na Nintendo Wii. I to był 2007 rok. Także też myślę, że naprawdę bardzo, bardzo fajny zakup, przynajmniej dla mnie. I co? I to tyle w tym odcinku. Może tym razem trochę mniej gier, ale myślę, że niektóre z nich były naprawdę konkretne. Jak zawsze liczę na Wasze komentarze. Zapraszam Was do oglądania pozostałych odcinków na kanale i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję i trzymajcie się. Cześć!